Witajcie, kreatorki własnego życia. Dzisiaj w drugim dniu naszego tygodnia poświęconego wizualizacji skupimy się na tworzeniu tablicy wizji. Tablica wizji to potężne narzędzie, które pomaga wizualizować nasze cele i marzenia, przekształcając je w konkretny i widoczny obraz. Jak stworzyć skuteczną tablicę wizji? Tablica wizji to coś więcej niż tylko kolaż obrazów. To wizualne przedstawienie Twoich aspiracji, które inspirują i motywują do działania. A teraz dowiesz się, jak stworzyć Twoją tablicę wizji krok po kroku. Po pierwsze, wybór tematu. Zacznij od zdefiniowania głównego tematu lub celu tablicy. Może to być określony obszar Twojego życia, taki jak kariera, zdrowie, osobiste relacje, rozwój osobisty lub kombinacja kilku elementów. Po drugie, zbieranie materiałów. Zbierz obrazy, cytaty, słowa i inne elementy, które odzwierciedlają Twój cel. Mogą to być wycinki z czasopism, zdjęcia, notatki czy nawet własne rysunki. Po trzecie, układanie i tworzenie. Ułóż zebrane materiały na tablicy lub dużym arkuszu papieru. Nie musi być to doskonałe dzieło sztuki. Ważne, aby oddawało Twoje marzenia i cele. Po czwarte, umieszczenie tablicy w widocznym miejscu. Umieść swoją tablicę wizji w miejscu, gdzie będziesz ją widzieć codziennie. To może być ściana w Twoim pokoju, biurko czy nawet cyfrowa wersja na pulpicie komputera. Przejdźmy do zadania na dziś. Twoim zadaniem na dzisiaj jest rozpoczęcie pracy nad własną tablicą wizji. Zacznij od zastanowienia się nad swoimi celami i marzeniami, a następnie zacznij zbierać materiały, które je reprezentują. Pamiętaj, że to jest Twój osobisty projekt, więc niech odzwierciedla to, co jest dla Ciebie najważniejsze. Pamiętajcie, kreatorki, że tablica wizji to nie tylko narzędzie do wizualizacji, ale także codzienne przypomnienie o Waszych celach i motywacji do ich realizacji. Jutro będziemy kontynuować naszą podróż po świecie wizualizacji, skupiając się na łączeniu wizualizacji z konkretnymi działaniami. Do zobaczenia!